Poprzednie edycje kręcone były na Bali, teraz Zanzibar.
Mhm.
Czy to jest zmiana na plus? Jak to w ogóle z Twojej perspektywy wygląda?
Wiesz, to ciężko to porównać tak naprawdę.
Mhm.
Y, Jakby gdybym miała ocenić takie po prostu warunki mm, bytowe, w sensie gdzie się znajduję, gdzie jest plan, to e, niewątpliwie jest mi wygodniej tutaj, dlatego że e, mieszkam dosłownie trzy minuty spacerkiem plażą od planu, więc e, w każdej awaryjnej sytuacji mogę szybko podejść, nie, wiesz, nie muszę nigdzie jeździć i, i to, to sprawia, że dużo bardziej komfortowo po prostu mi się pracuje, a ja jestem tutaj głównie, znaczy głównie, jestem tutaj, przyjechałam tutaj do pracy tak naprawdę.
Mhm.
Inne jakieś rzeczy turystyczne miejsca mnie nie interesują, mnie interesuje to, gdzie tutaj jestem, to, że mam blisko na plan i, i wszystko jakby sprzyja temu, żeby mi się tutaj komfortowo pracowało.
A który dom, ten, który był na Bali, właściwie który hotel, czy ten, który jest na Zanzibarze, zrobił na Tobie większe wrażenie? Mówię tutaj oczywiście o hotelu, gdzie przebywają uczestnicy.
Mhm. One są trochę w podobnym klimacie, takim tropikalnym. Jakby obydwa są bardzo atrakcyjne. Mają, a, aczkolwiek chyba jednak ten tutaj na Zanzibarze ma jeszcze dodatkowy, niewątpliwy atut, czyli obłędna rajska plaża.